Siemaneczko w wtorkowy, środowy, przepraszam, już poranek, jak ten czas zapierdziela. Właśnie skończyłem tutaj kolejną pryzmę wybierać. W tym tygodniu jedna nowa zrobiona, kolejna stara już zakończone zbieranie i tak to pomalutku leci już. Na jałówek wóz zrobiony, 6:28, także bardzo dobry czas. Zostanie to rozdać i krówkom namieszać. Można będzie coś dzisiaj przystąpić do działań. Też dzisiaj będzie kupę, kupę zajęć. Nie wiadomo, w co ręce włożyć. To na pewno nie w krejzegę, ale ogólnie będzie zamotania, no bo tutaj też trzeba będzie chłopakom trochę z tego dołu wody na pewno wybrać beczką w miarę możliwości. U wujka trawę zebrać. No i co jeszcze? Trochę ponakrywać, czy podkrywać kiszonek. Szamba ubrać nie zaszkodzi, bo już też tam pod pełno, no ostatecznie do jutra wytrzyma, ale jakby dzisiaj coś się udało wziąć, to też byłoby sympatycznie. Jakby się udało parę siatek tu ciągnąć, oponami przerzucić, też by źle nie było, także no dzisiaj coś będziemy działać. W miarę możliwości i czasu coś się ogarnia. Najpierw trzeba skończyć obrządeczek. Nie ma rady na układy. I tyle. I można będzie dalej tworzyć. Także takim słowem wstępu i zarysem całego dnia, że znowu wszystkiego po trochu trzeba będzie ogarniać. A no właśnie, i kiszonki odkryć z trawą, także będzie co robić. Nie dziś to jutro, także w ciągu tych 2 dni taki zakres zajęć na pewno będzie. No już czas wreszcie czepiać talerzówę i brać się za uprawę ściernisk po kukurydzy ziarnowej. Gdzie starczy nawozów naturalnych, to się nawiezie, ale ogólnie tam, gdzie nie ma poplonów, to planuję to zaorać na zimę i na wiosnę, żeby to tylko zalać gnojowicą i mieć gotowe pod kukurydzę. Taki, ojej, znowu ostrości nie łapie. O, wróciło. Także taki jest zarys prac, więc będziemy powoli działać. A póki co kończę robotę i widzimy się już za dnia. No i dobra, zaczynamy dzień. Tak jak mówiłem, jadę Wujkowi zebrać trawę, nie będzie tam dużo, ze 3-4 przyczepy, takie resztki, no ale to już zbiorę, nie będę taki. Chłopaki już na budowie działają, koparka już pracuje na dobre. Wszystką tą wodę pościągali, dół wykopali jeden, żeby ten dół woda spływała. Stamtąd beczkę wyciągnąłem, teraz tata ją powiózł. Jeszcze z pół beczki będzie wody i będzie suchutko i będą już to wszystko tą braję wyrzucać. I od nowa trzeba podsypkę robić, zagęszczać. I wtedy można będzie beton zamawiać i chudziak będzie szedł, także ta robota idzie. Zobaczymy, jakie dzisiaj będą postępy. Aby dzisiaj wykopali, to już będzie luks. Może jeszcze i coś podsypki przyjedzie. Zobaczymy, jak się dzień rozkręci. A tymczasem mam chwilkę, nim się ciągnik troszeczkę nagrzeje przed wyjazdem. Tu sobie poustawiam na przyczepie, czyli ośkę zablokuję w automat, amortyzację dyszla, automat do zbierania. Nie będę tu na ręcznym zbierał, bo to i tak to że zobaczymy, jaka będzie wilgotność. No, jak będzie suchsze, to można będzie i na ręcznym się pokusić. Także tak to wygląda. Jeszcze przyjadę, to trzeba będzie wziąć się za budki, bo dzisiaj krowa się ocieliła i już nie ma miejsca na cielaka wrzucony, tak można powiedzieć, na doczepkę do końca, gdzie maks dwa cielaki, a teraz są trzy. Także na chwilę wrzucony i będziemy tu działać. A co się uda zrobić, to zobaczymy. Relacja na pewno będzie krok po kroku. Także cóż, jadę. Miejmy nadzieję, że gdzieś do południa pozbieram. Jest 9:40. Miałem wyjechać koło 9, ale tutaj tą wodę wyciągałem. No i się omskło trochę. Także lecę i działamy. No i zbieram te potężne pokosy. Bodajże to już piąty pokos u wujka. Że resztki, ale najgorzej, że ma zgrabiarę do centralną, tą do środka. Trzeba się trochę najeździć jednak. Trochę więcej jak u mnie. Ale damy radę. Pomalutku się zbierze. Tak jak mówiłem, przyczep będzie nieco. Tylko trochę jeżdżenia, żeby te przyczepy nazbierać. No, także warunki ekstremalne. Jak widzieliście, warunki są zajebiście ciekawe. No ale no cóż, no, nie ma wyboru, trzeba walczyć. A ja w tym czasie, w międzyczasie walczę sobie z gnojowicą, bo już pełno się robi. Duża waltra poszła pod mieszadło. Zaraz po wyciągnięciu koparki, bo Johnny już od rana z szambiarą dwa razy po prostu wyciągnął z tego wykopu. Ciągnęliśmy wody.
I obeschło, także git. To znaczy wody nie ma, no ale obeschnąć to nie obeschło za mocno. No i da się dobić. No i tak, że nie było sensu odczepiać i przyczepiać się pod mieszadło, później znowu, albo też od Maseja odczepiać wozu. Stał pusty ciągnik, on tam wiele więcej nie spali jak jakiś inny, także działamy. No zobaczymy, ile uda mi się wywieźć, bo już jest za 10 trzecia. Ale dobrze i ze 3-4 dzisiaj ubiorę i jutro rano resztę, to jakoś tam będzie szło sobie teraz w tym tygodniu spokojnie będę wywoził szambo, talerzował. To tam pryzma się dokryje, to z tą strefą się poodkrywa i tak tydzień zleci, wam powiem. Stare przysłowie mówi, jak środa minie, tydzień zginie i pewnie będzie w tym przypadku podobnie. Na razie tutaj doleję na tą działkę. Można będzie już ją talerzować, a później reszta na następną. Tak, znowu wyciągałem koparkę, ale już na dobre. Wylazła z ziemi, także sporo, sporo głębiej ci wykonawcy podjęli się to zrobić. Bardzo dobrze, im więcej go w ziemię schowają, tym lepiej. No tamten na łatwiznę szedł, żeby obsypać na wierzchu, co mi się średnio podobało. Także może nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. No troszeczkę jest tutaj bebłania, ale już chyba z najgorszego tematu wyłazimy. W razie czego jeszcze ciągnik tutaj zostawiam. Jak trzeba będzie coś dziabnąć, to niech sobie stoi w pogotowiu. Taka aktualizacja, jak już przerwa na wożenie, to przerwa konkretna się zrobiła. Tata poskładał jedną budkę i już pierwsze trzy wczasowiczki urzędują w niej, ale za moment do tego przejdziemy, bo jeszcze po drodze odkryłem siano kiszonki, ale jak widzicie, tu trochę jest spleśniałej, bo folia w jednym miejscu gdzieś butem było naciśnięte, bo to leży długo i jest rysa pęknięta, już cały pas pojechał, więc zaraz to odrzucę, bo jeszcze wybieranie obornika z izolatki po drodze mnie czeka, także nawał zajęć dzisiaj jest niesamowity.
No i dobra, izolatka jest zrobiona na gotowo. Teraz mogę trochę tej zgnilizny odrzucić. Generalnie na jutro mam jeszcze skąd brać dobrej, ale że jutro z Euromilka ma ktoś przyjechać i nagrywki robić na ich te social media odnośnie wozu paszowego, który użytkuję, to chcę to już zrobić porządek, bo zaraz się komentarz posypią, co za paprak gniliznę wrzuca. Także no lepiej z tymi internautami to ostrożnie. Patrzcie, niedużo z wierzchu jest zgnitej tam. Nie jeden by to wrzucił razem do wozu, przekiełtał i krowy by zjadły i byłoby dobrze. A tu wymyśla. No, nie wiadomo co. Widocznie za dużo mało. No już silosik ogarnięty ładnie, tam wiadomo przy tej samej folii troszeczkę zostało, ale no nie będę teraz tego orywało, żeby tam nie uszkodzić tej folii dodatkowo, żeby sobie roboty nie narobić. Następnym razem się odkryje wcześniej trochę i się już resztę tego zgniłego, bo już to się kończy praktycznie. Jeszcze tam ile pół metra zostało i jest ok, także tamtą resztkę odrzucę właśnie przy następnym odkrywaniu, jak zacząłem wątek. Powiem wam, że wkurzają mnie takie dni, nie lubię czegoś takiego, takiego rozerwania, dopiero tu, dopiero tam i wszystko na raz, i to, i tamto. Człowiek nie może się na jednym skupić. Chciałby robić to, to nie może, bo tu wypadło coś, tu wyskoczyło, tak jak i szambo. Myślałem, że wywiozę dzisiaj więcej. Na razie jedną beczkę, ale zaraz siadam, wywożę więcej. A i tak kurde, tu trochę, tam trochę i ten dzień przelatuje nie wiadomo kiedy, ale to jest też pokłosie w sumie tego, że była kukurydza ziarnówka koszona, zaraz po niej trawa, czwarty pokos i wszystko tutaj tak na łapu capu, tylko w międzyczasie tam z Betlejemki obornik wyrzucony, szambo wywiezione i tak wszystko w międzyczasie. I się nakumulowało takich spraw właśnie porządkowych i to dzisiaj leci. Także łyżko krokodyl do odpięcia. Podejdziemy sobie, zobaczymy jak tam cielaczki mają. Ogólnie co tam u nich i jak te budki mają być usytuowane. Już mniej więcej widać zarys pierwszej ustawionej, druga tutaj i trzecia tutaj. I chcę po prostu tutaj drugi rząd z tymi mniejszymi zrobić.
Żeby mieć wszystko w jednym, żeby postawić belkę słomy, belkę siana, żeby nie biegać. No i jak widać, koleżanki fajnie się zadomowiły. Na razie to są 3, bo tak pasowało przestawić nam, ale docelowo po 4 cielaczki na taką budkę. Takie odsadki. No i one pewnie gdzieś tak do 4-5 miesięcy tutaj czas spędzą. Zrobi się miejsce w Betlejemce. To tam pójdą znowu takie większe, już takie koło roku będą miały, a te na ich miejsce do obory. Także taki trochę miszmasz, szachem machem. Generalnie do tych budek są 4 do każdej te boczne wybiegi. I tak właśnie to jest wersja testowa. Czy taki wybieg krótszy, czy jeszcze go przedłużyć o tą jedną parę tych bramek, ale ogólnie dużo miejsca by zajęły, to raz, a dwa, zostanie mi 6 takich przegród i z nich sobie chcę zrobić taką klatkę, że jak będę obornik wybierał, to cielaczki sobie do tej klatki i wtedy spokojnie budeczki odwalamy i wybieramy obornik. I taki właśnie jest zamysł, ale chcę zobaczyć, jak tutaj w tych będą krótszych wygrodzeniach 4 się mieścić, ale chyba będą, bo tam dwie to nawet połowy nie zajęły tej budki. Jeszcze one są małe, no wiadomo. Wyjdzie w praniu, jak coś to będą rzadziej stać po mniej. Znając życie, to będzie stało ich kurna po 5. No niestety, takie jest życie. Tego nie zmienimy. Jeszcze w międzyczasie zejdziemy, zobaczymy, co tam na budowie się dzieje. No i sporo głębiej się zrobiło, co? Ale woda się zaczyna pokazać, wzywać gruntowa. Nie podobuje się mnie to. Jeszcze trochę zostało i na jutro, i myślę, że jutro kopanie będzie zakończone. No i tak, wymieszałem sobie ładne szambo, elegancko tego. A w sumie dzisiaj dwie beczki wywiozę. Już rzutem na taśmę przed zmrokiem drugą beczkę wyciągnę, to troszkę będzie spokoju. Ogólnie jutro znowu dzień w rozjazdach. Dużo spraw do załatwienia. No jedno już wam zdradziłem, że z Euromilka będą nagrywki, także tak poranek zaczynamy. Później wyjazdowo, z papierologią związany wyjazd. Chyba że tam coś doradcy wypadnie i nie będzie mógł się spotkać, to ja sobie zaplanowałem, że pojadę jutro. Ale jeszcze to muszę skonfrontować. No i cóż, no i dużo nie powalczę. Nie wiem, może talerzówkę uczepię, zobaczymy, jak przyjadę. Co mnie zostanie tutaj, wtedy będę planował.
Czy coś tam na budowie nie trzeba będzie trącić, także temat jest otwarty. A więc za bardzo dnia nie planuję. Wiem, że tylko te dwie rzeczy jutro będą do zrobienia, a i kiszonkę odgryźć trawą dla jałówek. To trzeci punkt obowiązkowy, a reszta jak wyjdzie po prostu. Także nie ma co tutaj się zawzinać, że jutro robotę podgonię, ale już mówię wam, oświadczam osobiście, że piątek i sobota to cisnę w polu i szambo, i talerzowanie, i wszystko. O, jutro będę w Wysokim, to od razu dłutka do Greguara kupię, do Lemierzy, bo już tamte skończyły żywota i trzeba będzie się brać za orki ozime. Mam plan wszystkie po prostu pola, gdzie była ziarnówka, na zimę zaorać i tam, gdzie mi obornika starczy po kiszonkowej, to też posypać i żeby na przyszłą wiosnę naprawdę po poplonach tylko została wiosenna uprawa, a reszta to będą pola gotowe. Tam, gdzie była lana gnojowica czy obornik, to można będzie odpuścić, a tam, gdzie nie było, no to będziemy polewać i talerzówka, czy tam agregat uprawowy, żeby to przemieszać z glebą i też powinno szybko wiosna pójść. Także listopad będzie pod znakiem zimowej orki. A póki co, gdzie tam starczy szamba, to będę wywoził tą herbatkę rzadką z pod płyty, no to na łąki, a gęsty towar lać po ścierniskach kukurydzy, tak jak tutaj. I już pole gotowe będzie do orańska. I takie są moje plany, a czy wezmą w łeb, czy się zrealizują, czas pokaże. A tym czasem kończymy dzisiejszego filma. Tak co mogłem, co mi się udało, to złapałem, nagrałem. Mam nadzieję, że wam się spodobało. A jeżeli się spodobało, to tak rzadko proszę, ale też trochę wesprzyjcie ten kanał, łapkując, komentując. Naprawdę, naprawdę dużo dla mnie znaczy i naprawdę mnie zachęca do dalszego działania. No i też troszeczkę te zasięgi podkręci, chociaż nigdy mi o te zasięgi nie chodziło, no ale to też jest w pewnym stopniu jakieś docenienie tego wkładu w te nagrywanie, także taka mała prośba ode mnie na koniec i tyle. Co mogę, na bieżąco na komentarze odpisuję, co zdążę. Wszystkie są przeczytane, wszystkie doceniam, za wszystkie że dziękuję i zapraszam na kolejny film.